Dziewczyny, widziałyście moje platformy? Wow! Florydo, chcesz być wyższa ode mnie? Nie, Jill, po prostu nie chcę wyglądać jak totalne dziecko przy Justinie. Dziewczyny, dzisiaj mamy randkę. Jestem podekscytowana. Spokojnie, Alice. Po tej randce Travis będzie twój. Najfajniejsi faceci z najfajniejszymi dziewczynami. Dziewczyny, tak jak chciałyście. Nowa szkoła, nowi chłopcy i fajny status. Jeszcze Gwen, musimy sobie z nią poradzić, ale to po randce. Hej dziewczyny, przywitajcie się. Nasza mała Kylie wróciła. Cześć siostry, tak za wami tęskniłam. Kylie, my też tęskniłyśmy. Jak ci minęła podróż? Przywiozłaś nam jakieś pamiątki? Tak urosłaś, Kylie. Pamiątek wystarczy dla wszystkich. Dziewczyny, obóz był po prostu cudowny. Wy też powinnyście tam pojechać. Mamo, nie, jesteśmy dorosłe. Damy sobie radę bez obozu. Mamo, szkoła, chłopaki, randki. Jak już obóz, to na wakacjach. Moje dziewczyny rosną każdego dnia. I tak pamiętajcie, kolacja o 17:00. Mamo! Mówiłyśmy, że mamy dzisiaj randkę. Nie możemy zjeść kolacji kiedy indziej? Dziewczyny, co się działo, jak mnie nie było? Randkę zawsze możecie przełożyć. Najpierw rodzina. Dobrze. Ubrałyśmy się bez powodu. Dlaczego bez powodu? Pokażecie swoje stylizacje w szkole. Okej, do zobaczenia. Kylie, tak się cieszymy, że wróciłaś. Ale nie możemy iść dzisiaj na randkę. No trudno, chłopcy się zdenerwują. Dziewczyny, macie teraz chłopaków? Z kim się spotykacie? No, ja miałam mieć randkę z Oliwierem. A ja z Travisem. Kylie, na pewno wiesz o Jacksonie. Więc pomyślałam, że spróbuję z Justinem. Biedny Jackson, bardzo mi przykro. Florydo, rozmawiałyśmy o tym. Dobra dziewczyny, nie płaczę. Dziewczyny, jestem zmęczona po podróży, dzisiaj opuszczę szkołę. Okej, Kylie, odpoczywaj. Zobaczymy się na kolacji. Kocham was. My ciebie też, Kylie. A teraz Kylie się rozpakuje.
Dobra, chłopaki, jak chcemy stać się popularni, to musimy zorganizować imprezę u kogoś. Ja nie mogę, Lili na pewno nakapuje. Ja nie mogę, mam bardzo starą babcię. To zrobimy imprezę u mnie.
Dziewczyny zwyciężą, dziewczyny wygrają!
Może zaprosimy dziewczyny, nikt nie chce się z nimi kumplować. No, możemy, ale Gwen jest trochę straszna. Co za różnica, byle się ktoś pokazał. Dobra, dzisiaj im powiemy. Impreza z dziewczynami.
Chłopaki, co się dzieje? Jest coś, co powinna Lili wiedzieć? Z czego się tak cieszycie? Co się stało? Nathan, wyrzuć to z siebie.
Nie jesteś zaproszona na moją imprezę.
Co? Impreza nerdów? Żałosne. Wszyscy się już z was śmieją.
Jeszcze zobaczysz. Zauważą nas. Wszystkich.
Czy one znowu oszalały? Nawet nie patrzą w naszą stronę. Dla nas jesteście nikim. Jesteście zdrajczyniami. Od tej pory będzie wam ciężko. Może dość tych gróźb. Tak, bez przesady. Dziewczyny, to nie są groźby, to są ostrzeżenia. To są fakty.
Serena znowu używa perfumu z feromonami. Na mnie on w ogóle nie działa.
Chłopaki, dzisiaj wieczorne wyjście z dziewczynami. Macie gotowe? Mam.
Dobrze brzmi, ale mi z Bellą się nie układa. Myśli, że nie jestem lojalny Gwen.
Stary, wyluzuj. Jutro kolejny dzień, z dziewczynami nie wiadomo. Nie, nie, ja to się muszę upewnić, żeby Jill dobrze traktować. Jesteś pewien? Ona jest najgorsza z nich wszystkich.
A Floryda to pełen zestaw. I miła, i wredna.
Mam podziurki w nosie tych waszych miłosnych historii. To Serena jest najlepsza.
A potrafi się na ciebie wydzierać i jeszcze wystawiać kły jednocześnie.
Słuchaj, Justin, mi się to podoba. Masz jakiś problem z Sereną?
Wyluzuj, Teo, nie mam nic przeciwko.
Uważaj sobie.
Hej chłopaki, a wy co, opuszczacie zajęcia? Nie, są tutaj, żeby zaprosić cię na swoją głupią imprezę dla nerdów.
Przyjdź na naszą imprezę. Będzie mega fajnie. Będzie u mnie, będzie ogromna.
Okej, przyjdę. Mogę zabrać Urusa? Co? Idziesz na imprezę nerdów?
Z Urusem? Nie. To fajna impreza, będą tylko fajni faceci.
Szkoda. W takim razie nie przyjdę.
Jak chcesz. Będziesz żałować.
Na ich imprezie wszyscy będą czytać książki. A skąd wiesz? Byłaś tam kiedyś? Nie. Travis dziś wieczorem idzie na randkę, słyszałyście? Nie martw się, jeżeli Travis cię lubi, wybierze ciebie, a nie ją. To czemu Travis nie zaprosił jej na randkę? Słuchaj, Nora, a czemu nie zwrócisz uwagi na Oscara? Jest mądry i uroczy. Nie dzięki, frajerzy są nudni. Travis pewnie pójdzie na randkę z Alice i będzie nią rozczarowany. Ja też mam taką nadzieję. Dziewczyny, dajmy z siebie wszystko i pokażmy tej Florydzie. Tak! Maniacy zawsze grają ostro, nie odpuszczą, walczą prosto. Ciężka praca to ich siła, każda bitwa jest im miła.
Wiecie co, dziewczyny, trochę słaba ta wasza nienawiść, postarajcie się trochę.
A ty co, Robert, jesteś naszym trenerem? Nie potrzebujemy twoich rad. Jeszcze raz. Maniacy zawsze grają ostro. Nie odpuszczą, walczą prosto. Ciężka praca to ich siła. Każda bitwa jest im miła.
Myślałem, że mogę dać radę mojej dziewczynie.
Dzięki, Robert, ale nie chcę nic od ciebie. Lepiej bądź mi wierny i nigdy mnie nie zdradź. Jeszcze raz. Maniacy zawsze grają ostro. Nie odpuszczą, walczą prosto. Ciężka praca to ich siła. Każda bitwa jest im miła. Jestem zagubiona. Co? To cała twoja nienawiść do Florydy? Dziewczyny, nie zawiedźcie mnie jeszcze raz. Maniacy zawsze grają ostro.
Dziewczyny, tu jesteśmy.
Cześć, chłopaki.
Wow.
Dla nas się tak ubrałyście?
Ech, niezupełnie, to tylko ubranie do szkoły. Zawsze wyglądamy pięknie. Chłopaki, dzisiaj nie będzie randki. Po prostu nasza mała Kylie wróciła z obozu. Dzisiaj wieczorem jemy rodzinny obiad.
Że co? Ale mam nadzieję, że nas nie rzucacie.
Przebraliśmy się, jesteśmy gotowi do wyjścia.
Ja nawet ubrałem czyste skarpetki od babci. No nieładnie.
Nie denerwujcie się, chłopaki. Będzie następny raz. Chłopaki, rodzinny obiad jest ważniejszy niż randka.
To co, chłopaki, może wspólnie pooglądamy futbol?
Dziewczyny, tylko więcej nas tak nie wystawiajcie.
Podjedziemy po was kolejnym razem i was ukradniemy. Chłopaki, do tego nam potrzeba fajnej fury.
Podjeżdżalibyśmy po dziewczyny.
Nathan, twój tata ma Range Rovera. O nie, chłopaki, zapomnijcie o tym. Bez tego nie będzie dziewczyn. Ja mogę pożyczyć kabriolet od babci, ale on ledwo jeździ, skrzypi. Dobra, chłopaki, wezmę auto.
O, piona! To nic zabawnego, następnym razem musimy mieć randkę.
Trzymamy za słowo, chłopaki. Chłopaki nas bardzo lubią. Tak.
Dobra, Urus, wiem, że nie jestem najlepszym do pożyczania.
Nawet nie ma mowy, Teo.
Nadal mi wisi tysiaka.
Ale to nie mój problem, mi wisi jeszcze więcej.
Urus, ładnie proszę.
Nawet mnie nie proś.
Muszę kupić Serenie drogi bukiet.
Nadal stara się ją poderwać.
Jak masz tą czapkę, to nie ma szans. Serena nawet nie spojrzy.
No to co, Urus, dasz?
Naprawdę mam cię dość. To ostatni raz.
To prawdziwy przyjaciel. Urus i Teo to przyjaciele.
Chodźmy do toalety. Po co? Bo Teo przyjdzie pożyczyć kasę. Co on chce kupić tej Serenie? Lamborghini?
Zabierze ją do drogiej restauracji.
Tylko poczekajcie na mnie sekundę.
Dziewczyny, odkryłam coś. Dziennik Gwen jest zawsze w jej pokoju nad jej łóżkiem. Nie da się go ukraść. To co zrobimy? Bez pamiętnika nie mamy dowodów. Tak, tylko z pomocą pamiętnika możemy udowodnić prawdę. Alice, naprawdę podoba ci się Travis? Nora, to nie temat na teraz. Mamy coś ważniejszego do omówienia. Dziewczyny, potrzebujemy planu. A czy w jej drużynie są jacyś zdrajcy? Serena, ona jest tam tylko dla Justina. Ale nie poprosimy o pomoc Sereny. To prawda, ona mnie nienawidzi i nie pomoże. Ta opcja odpada. Drużyna wampirów! Wasze pompony trochę się zepsuły.
Bella, możemy porozmawiać?
Odczep się. Co zrobiłyście z naszymi pomponami? Trenowałyśmy z nimi. Miały test wytrzymałości, ale go nie przeszły. Tak samo jak wy go nie przejdziecie. Lepiej stąd chodźmy. Posłuchaj, Gwen, chyba już wystarczy. Wszyscy mają ciebie dość. Wiesz co, Gwen? Ja znam twój największy sekret. Naprawdę? To czemu wszystkim o tym nie opowiesz? Jeszcze nie teraz. Nie mam jeszcze wszystkich dowodów. Ale to tylko kwestia czasu. Przygotuj się, Gwen, na najgorsze. Gwen, o jakim sekrecie one mówią?
Gwen, to coś poważnego?
Coś wymyślają. Nie słyszeliście? Nie mają żadnego dowodu.
Bella, pogadajmy.
Masz jedną minutę. To jak, chłopaki, zakochaliście się w moich córkach?
Tak,
one są słodziutkie.
Jeżeli włos im z głowy spadnie, albo złamiecie im serce, będziecie mieli do czynienia ze mną, ze złą Grace.
Zawołałaś nas, żeby nas straszyć?
A może postawisz nam jakieś warunki?
Nie, tak właściwie to chcę was zaprosić na kolację, bo nie możecie iść na randkę.
O rany, ale czad!
Więc one nie kłamały, to była prawda.
To Grace, widzimy się u was na kolacji.
Tak, chciałabym poznać potencjalnych chłopaków moich córek. I nie spóźnijcie się, kolacja o 17:00, inaczej was nie wpuszczę. Gwen, co się stanie, jak wszyscy się dowiedzą? Będziesz skończona. Zajęte. Przyszłam pogadać. Po co przyszłaś? Idź do Florydy. Przyjaźnijcie się. Gwen, pora się uspokoić. Floryda wszystko wie. A co ona takiego wie? Powiedz mi, chcę to usłyszeć. Jak ty mogłaś to zrobić Vanessie, Gwen? Jak mogłaś kłamać na temat myśliwych? A co dokładnie wie Floryda? Aha, ona wszystko wie. Ona ma wizję. A już niedługo dowie się jeszcze więcej. Cokolwiek sobie tam wie, to nikt jej nie uwierzy, ani jej wizjom. Nie ma dowodów. Posłuchaj, Gwen, masz dwie możliwości. Wycofujesz się i nikogo nie krzywdzisz? Albo Floryda zdobywa dowody i to twój koniec. Biedna Vanessa, czemu w ogóle się z tobą przyjaźniła? Naprawdę ci zaufała. Niszczenie własnej rasy jest żałosne.
Serena, powinnaś chociaż raz spróbować ze mną wyjść.
Cześć, dziewczyny.
<laughs> Cześć, chłopaki. Prawie jak za pierwszym razem.
Oskar, mów. Robię w domu imprezę, przyjdziecie?
Wow! To takie miłe. Chłopaki zapraszają nas na swoją imprezę.
Tak, nie będziemy czytać książek, będziemy się dobrze bawić. Tak. Nie przyjdziecie, co?
Dziewczyny, to takie słodkie. Nie możemy odmówić takim słodziakom. No więc co? Przyjdziemy, prawda, siostry?
Tak.
Żartujecie sobie, czy naprawdę będziecie? To tak na serio?
Floryda, to żart, prawda? Nie, przyjdziemy na waszą imprezę. Dajcie nam adres.
Naprawdę? To najlepszy dzień w moim życiu. Mroczna aleja, dom na samym końcu. Wielki i bogaty. Od razu widać.
Chłopaki, przyjęłyśmy wasze zaproszenie. Będziemy się bawić na waszej imprezie. Tam, gdzie my, tam zawsze jest fajnie.
Uff, to był mój pomysł. To na pewno dlatego, że Floryda mnie lubi. Dobra, chłopaki, musimy się popisać przed Grace. Wiecie, jak używać sztućców?
No jasne, jestem dżentelmenem.
Pokażemy się z najlepszej strony.
Musimy użyć swoich najlepszych perfum.
Justin!
Justin! No co, wszędzie się trzeba spryskać.
Myślicie, że to dobry pomysł z Elis? Niekoniecznie potrzebny mi związek. Wyluzuj, nie masz nikogo, odkąd byłeś z Vanessą.
Dokładnie, a jej już nie ma, będzie fajnie za lis.
No to zobaczymy, jak się Elis będzie zachowywała. Zobaczymy, ile one jedzą.
Ta, bo restauracje nie są tanie.
Kylie, poznałaś nowych przyjaciół na obozie? Tak, bardzo dużo, ale jedna dziewczyna była bardzo dziwna. Kylie, w tym wieku wszyscy są dziwni. Mamo, a po co tyle talerzy? Będziemy mieć gości? No tak, zapomniałam wam powiedzieć. Ktoś jeszcze przyjdzie. Mamo, ale czemu tu wszystkich zapraszasz? Hurra, uwielbiam, jak mamy gości. Nie rozumiem, czemu mama robi takie rzeczy. Mamo, a to nasi sąsiedzi czy ktoś z pracy? Ani to, ani to. Niedługo się dowiecie. Mamo, ale nie będziemy siedzieć długo. Jesteśmy takie zmęczone. Skończymy jeść i wrócimy do swojego pokoju. Tak, jesteśmy takie śpiące. Dziewczyny, jak zobaczycie, kto przyjdzie, nie będziecie chciały iść spać. Kto to może być? No i nie dokończyłam wam. Ta dziewczyna potrafiła lewitować. Wiecie, jaki ma dar? Wow! Kylie, ty niedługo też otrzymasz dar. O, nasi goście. Pójdę otworzyć. Jeżeli goście będą do bani, zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby szybko stąd poszli. Tak, nie chcemy mieć tutaj obcych. Tak, zadbajmy o to, żeby stąd odeszli i nigdy nie wrócili. A oto nasi goście.
Dobry wieczór, dziewczyny.
Dobry wieczór, dziewczyny.
Macie fajnych chłopaków, dziewczyny.
Przynieśliśmy coś.
Co wy tu robicie?
Wasza mama nas zaprosiła.
Mama lubi nam robić niespodzianki.
Przytulnie tu macie. A co to za zapach? Barszczyk? O, a my jesteśmy głodni.
Nie jedzcie tyle ciasta. Siadajcie. Justin, nie patrz tak na mnie. Usiądź. Wspaniały wieczór. No to, kochani, smacznego wszystkim. Jedzmy.
Dziewczyny, dzisiejszy wieczór był fajny. Tak, mi też się podobało. Mama jest pełna niespodzianek. Zaprosiła chłopaków do nas na obiad. Chłopcy byli bardzo nieśmiali. Ale widziałyście, jak jedli? Powinni nauczyć się manier. Po prostu nie czuli się pewnie. Drogi pamiętniku, dzień 11. Dzisiaj chłopcy byli u nas w gościach. Zostali zaproszeni przez naszą mamę Grace na nasz rodzinny obiad. Podobał mi się ten wieczór.